Widzicie ten domek przede mną? Jeżeli zostawicie łapkę w górę, to się on usunie. A tak na serio, to ten domek ma się stać najbezpieczniejszym domem, jaki miał istnieć. I nie wiem dlaczego, ale mi się tutaj tabliczki porozwalały i łóżko jest przecięte w pół. Ale nieważne, zostawcie subika i lajka, co już mówiłem na początku filmu. I dzisiaj mamy sprawdzić, czy ten domek przetrwa, czy jest po prostu odporny Ym, na na przykład to, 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 to. Będzie tyle creeperów i zobaczymy, czy yy, damy radę. I zabiłem wszystko dookoła i teraz nie wiem, gdzie jest spawn. Okej, no to tak, to jest kolejny odcinek z serii pod tytułem Mody ze szczurem. I dzisiaj przedstawię wam modyfikację, która się nazywa Security Craft. I ona dodaje lasery, jakieś karty tutaj, kamery. Ym, tak, nawet taser. Yy, no, więc będziemy mogli yy, tak przysłowiowo paraliżować moby. Też jest fake lava, fake, yy, fake woda. I też na przykład takie coś. To służy do bardzo dużo fancy rzeczy, ale to powiem później. O tak, wybudowałem jakiś tam domek na szybko. E, tak w ogóle to jestem na wersji jeden kropka dwanaście kropka dwa. E, możecie ją, e, tą modyfikację pobrać z Forge'a. CurseForge'a, tak normalnie. I to ona tutaj dodaje bardzo dużo fajnych e, bloków. Zacznijmy sobie po kolei od Laser Block. No jak sama nazwa wskazuje, jest to laser. Taki laser tutaj. Um, u niektórych youtuberów wygląda on inaczej, um, bo jakby on miał na przykład takie... Po prostu to był taki laser, ale on miał jakieś takie przerywniki, nie był on taki. I na przykład y, no on po prostu blokuje. Tutaj możemy y, go postawić. Jak widzicie, jest laser. Y, wpiszę Game Mode zero. I można na razie przez niego przechodzić, bo nic się po prostu z nim nie dzieje. Na przykład zespawnię sobie zombijaki. Jak widzicie, nic temu zombiakowi nie robią. Dlatego go sobie tam... Dobra, niech on spłynie. Czy ja mam włączone dźwięki? Yy...
Dobra. E, Chociaż trochę ściszę. No. Czemu? Idź się palić! Dobra, super. Em, I teraz, jakby sprawić, żeby on bił? No to idziemy sobie w tą zakładkę i mamy właśnie tutaj ten Universal Block Modifier. Jak klikniemy prawym przyciskiem na, tej na ten laser block, to tutaj mamy parę takich modułów. Um, oczywiście ich się normalnie nie da zdobyć, no można jedynie to na kreatywie. E, no i tutaj musimy wsadzić te moduły, dlatego jest na przykład taki moduł, e, który jest najważniejszy, e, taki moduł, taki moduł i no taki moduł. Ten nie wiem po co, ale też go dam. Pum, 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 pum. A, tego się nie da. I tutaj mamy jakiś sygnał. I tutaj mamy ignore over, czyli że żeby ignorował osoby. Znaczy, a nie, bo teraz jest na on, teraz jest na yes. E, Disable, czyli że po prostu disabluje lasery, czyli że znika. No i mm, tutaj, że block ignore players and entities that are invisible. A, czyli że ignoruje. Dobra, nie wiem, nieważne. I teraz ym, możemy sobie dać zombiaczki. Oj. I przez ten moduł tutaj my tylko będziemy mogli przechodzić. A zobaczcie. I teraz już zabiło tego, ym, tego zombiaka. A jak my sobie weź, wejdziemy, to my możemy sobie normalnie przez to przechodzić, bo my jakby postawiliśmy e, ten blok. No tutaj zombiaki sobie palą się. Um, a to tutaj, żeby on miał inny kolor, to bo domyślnie jest to biały, ale żeby on miał inny kolor, to tutaj mamy coś takiego jak lens. Tutaj mamy też color of lens, no ale to jest zło, po prostu tego nie brać. Mamy zwykły lens. Wygląda ono w ten sposób. Um, I teraz potrzebujemy crafting table. To jest stół rzemieślniczy. Kto oglądał mojego shortsa, ten wie. Um, który u niektórych się nie wyświetla shortsem, nie wiem dlaczego. Ale no. No i do niego potrzebujemy właśnie tego lensa i po prostu barwników. Ja sobie... Oj, caps locka mam. Ja sobie wezmę po prostu czerwony.
Ym, dajemy go tu. I mamy czerwone to coś. Sobie wypełniamy całość. Ym, tutaj nie wiem dlaczego, ale niektóre się sam automatycznie dodają. I teraz mamy czerwone laserki. Yy, Time set day muszę znowu zrobić. Od time set zero. Dobra. <clears throat> No i mamy czerwone lasery. Oczywiście one się niczym nie różnią. E, oprócz tym, że mają po prostu zmieniony kolor. I teraz od tych laserów możemy zrobić to. I oczywiście maksymalnie możemy to zrobić na pięć bloków. La, ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nieważne, możemy jednak na cztery bloki e, odległości. I oczywiście nie trzeba dużo tych modułów brać, no bo jakbyśmy mieli wypełniać to wszystko ciągle, no to by było źle. No dlatego niestety kolor nie przechodzi przez to, ale za to e, przechodzą moduły. Tutaj widzicie, moduły przechodzą. E, tylko kolor nie przechodzi, nie wiem dlaczego. No ale niech będzie. Oczywiście też można e, do góry budować lasery, żeby na przykład, nie wiem, tutaj w mojej bazie zamiast tego glowstone'a zrobić coś takiego, żeby to, nie wiem, o, albo tak. O, to ładnie wygląda. Jakby coś tego chroniło, nie? E, no to tak, idąc dalej. Oczywiście nie będę omawiał wszystkiego, no bo to tylko najciekawsze rzeczy. Mamy alarm. Em, i właśnie ten redstone model. On jest nam potrzebny, żeby jak sobie zrobimy tutaj laser blocka, em, damy to tu. Tutaj mamy signal strength, właśnie tego redstone'a. Ja sobie dam na maksa. Stawiamy alarm. Eee, albo chyba zombiaki muszą przechodzić. O! Jak słyszycie, jest to bardzo, bardzo głośne, dlatego ściszę grę i zniszczę. No i tak działają te alarm, e, alarm bloki. E, idąc dalej, mamy najciekawszą rzecz, czyli kamery. Em, te kamery też się tym Universal Blockiem odpala. I możemy sobie postawić kamery. Em, I na przykład sobie wezmę... e, Tutaj tak był taki tablet. O, kamera, kamera monitor. E, Jakby przyczepiamy sobie tę kamerę do monitora.
I na W A S D, zobaczcie, to ja. Na W A S D mogę się poruszać i po prostu obserwować i pod plus, i pod minus można robić bardzo fajne zoomy. I co się stało? Też można do tyłu zooma, ale o. Taki jest chyba normalny, a teraz o. No to dobra. E, wychodzimy pod lewym shiftem. E, no i tak działają te kamery. Oczywiście też można podpiąć do nich em, redstone'a. E, dalej co mamy, to jest fake water i fake lava. E, water clear. Em, no to tutaj będziemy mieli, tutaj będziemy mieli fake lawę, a tutaj fake wodę. No i jak sama nazwa wskazuje, jest to fake woda i fake lawa. Czyli że woda działa jak lawa, a lawa działa jak woda. Czyli że teraz sobie wezmę Game Mode zero, skoczę do lawy i mam efekt regeneracji Fire Resistance, ponieważ no, ta lawa po prostu jest miła. A teraz ta woda i ona bije. Nie pali, ale za to bije i dość mocno. O, właśnie. I umarłem. No i z tej fake lawy i fake wody można sobie zrobić na przykład taką fosę wokół domu. Oczywiście jak ktoś ma World Edita, czyli taką fajną sikierkę, która może robić wszystko. Ym, no, potem wkrótce będzie może poradnik, jak to yy, się z tym obchodzić. Ale dalej mamy na przykład ym, tutaj, o, jest na przykład K, y, to, to i to. Oczywiście też jest parę jakby rodzajów drzwi, o, i na przykład Ultimate Use Card. No, sobie robicie coś takiego. Weźmiecie sobie door. O, tutaj są te parę rodzajów drzwi. Weźmiecie sobie drzwi. Ym, postawicie tutaj to. Znaczy nie, nie to, to. I teraz tutaj kładziecie kartę, którą chcecie jakby... Oj, a bo to jest Ultimate. Nie możecie brać Ultimate'a, ym, tylko musicie na przykład poziom jeden kartę sobie wezmę i poziom piąty. Pyk. Karta numer jeden. Tutaj kładę i zasila po prostu to. Karta piąta. Proszę na to. A, bo mam po prostu inną kartę. Jak macie <clears throat> inną kartę, no to musicie ją tutaj zlinkować. Teraz sobie wezmę... Yy, a, tutaj możecie...
A, tylko osobę, która może jakby... Mm, tylko, to, tylko tą osobę, która może yy, jakby tą kartę, w sensie używać tej karty. Tutaj sobie wybieracie też levele. W sensie tutaj macie coś takiego, że tutaj sobie bierzecie to, jaką kartą macie otwierać. Też jak na przykład macie, że budujecie jakieś biuro czy coś, no to sobie dajecie po prostu level piąty, ale nie linkujecie. I teraz y, mam... Oj, nie, jednak musicie zlinkować. I teraz, pum, działa level piąty, ale level pierwszy za to już nie. This card render does not follow y, keycards of level jeden. Tutaj wyskoczyło na czacie. No, czyli em, tak to działa. Potem mamy jeszcze keypad. On jest bardzo fajny, że tutaj wpisujecie sobie kod. Yy, na przykład ja sobie wezmę dwa jeden trzy siedem. Yy, no i po wpisaniu go tutaj się świeci na zielono, czyli on otwiera po prostu drzwi. Yy. Wezmę sobie właśnie drzwi. dwa jeden trzy siedem kod był. I otwiera drzwi. Jak sobie wezmę na przykład dwa dwa dwa, nie działa. Um, no to co by tutaj jeszcze powiedzieć? To nie wiem, do czego tak to szczerze służy. Um, to jest jakiś panic button. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, tu są jakieś universal block. Też nie wiem. Um, mamy też na przykład piecyki na hasło i gdzieś tutaj był jeszcze... A, nawet mamy ramkę jakby z żelaza. I gdzieś tutaj... E... O! Password. Password skrzynia po prostu, czyli że jak... Może też być podwójna. E, czyli jak na przykład macie jakiś cenny lód, no to sobie możecie do, zrobić kod. Na przykład ja wybiorę cztery trójki. No i cztery trójki muszę wpisać, żeby odblokować tą skrzynię. Mm, też mamy tutaj na przykład miny. <laughs> Miny mamy. Czyli na przykład jak jakiś niechciany koleś wam wbije do bazy, to idzie sobie... O, jaki fajny kamień. A, jednak... A, bo muszę być na... Yy, ga, game mode zero. Albo i nie. Bo ja ogólnie nie testowałem tych min.
Ale może zombie? O! Zombiakiem! Już to działa. Widzicie, wepchnąłem go na minę, ona wybucha jak takie pomniejszony T N T i pali wszystko wokół. No i teraz wychodzicie i możecie się... Albo na przykład jak jakiegoś pranka chcecie na kolegach zrobić czy coś. No i widzicie i możecie patrzeć, jak jego itemki płoną, ponieważ zostaną spalone. Em, no i to wszystko, co bym chciał na ten moment, y, powiedzieć dla was, no bo to, to były po prostu najważniejsze rzeczy. Y, zostawcie subika i lajka, dzwoneczka, aby żadne, dosłownie żadne was powiadomienia o nowych filmach nie ominęły. No więc żegnam was, zostawcie subika i lajka, ponieważ to za darmo i super w ogóle jest. Ym, no i...